That damsel in distress turned out to be more than able to stand up for herself. It turns out Gyul is one of the last locals still taking the fight to the bandits, and that's why they came for her. Once we had taken the bandits out, she promised to show me the way into the underground bunker of the communication center. Gyul told me that her mother used to work there, and that the center was still operational for some time after the war had finished, compiling the fallout maps. This is just what we need. Time for a dungeon crawl.
Good luck to you.
Hej, z tej strony Dyku i kontynuujemy przygody w Metro Exodus.
Go, Artyom. We'll talk later.
Mamy 9 sztuk amunicji do kałaszka. Weźmy sobie furkę.
Listen up, everyone. The Baron is about to speak. Listen up, everyone. The Baron is speaking.
So, people, I had a radio chat with the boss of that train gang, and I don't even know what to say. For starters, that boss is an honest-to-goodness colonel. <laughs> And he's not on a joyride here, oh no. He's been sent here on a mission by the Supreme Command. He was rather vague on the specifics, though he says his mission is secret. And if you think this is all there is, you're gravely mistaken. Can you imagine where this colonel is hailing from? Straight from Moscow. <laughs> It has been such a long time since I had such a laugh. But that isn't even all. This clown wants our water, fuel, and right of passage. <laughs> He's a reasonable man, ain't he? Oh, and in return, the Supreme Command is sure to reward us later. <laughs> Oh, it's been a while since I heard such bullshit, people. I don't know who is this colonel and who told him we are all complete morons here. But we cannot really let this slide. So, here's what we're going to do. Whoever brings a live train gang member to me will be rich. I'm just so curious to see a guest from Moscow. <laughs>
As you were, everyone, the Baron has spoken.
No, niefajne wieści. Ja tu się zatrzymałem, żeby przejrzeć, czy coś jest do podniesienia, czy coś, ale chyba nic tu nie ma. Dobra, ja bym musiał jechać prosto, jeżeli bym chciał misję załatwić, ale ja na razie misji nie chcę. Bo mam plan, żeby dwa miejsca sprawdzić, czy coś jest, czy tam chociażby jedno. Ale na skróty nie chcę jechać. Więc zobaczymy się w pierwszej miejscówce, gdzie się zatrzymam.
Listen up, everyone. The Baron is about to speak. Listen up, everyone. The Baron is speaking.
We live in interesting times, gentlemen. During the last sandstorm, somebody wiped our post in the ruins. Judging by the time, it's that train gang. I did call them out on it, but they kept denying everything. The thing is, some boys saw them driving a car our people at the post had. These newcomers are total loose cannons, so you must stay alert.
As you were, everyone, the Baron has spoken.
No i jesteśmy w tej miejscówce, gdzie chciałem coś to zwiedzić. Dziś to wcześniej już widziałem. Oj, zapominam, jak to się włącza latarkę. O kurde. Ulepszenie jakieś. I się możemy przespać do rana. O, to będzie idealne.
Who the fuck just made that noise over there? Fuck. I gotta go check on this.
O.
Yeah. I wish we could just get back home now and have a good drink.
Damn. Now my only wish is to make it out of here alive.
Yeah. Huh?
Fuck this noise.
Wcześniej tu was nie było. Ale dajcie amunicję chociaż.
No i pięknie. Amunicja jest jakaś tam. Ale jakieś ulepszenie mamy znalezione. Tam to jeszcze ciekawie wygląda. Tam myślę, że też pojedziemy. Sprawdzimy, co tam jest. A tutaj chyba wszystko już jest przeszukane przeze mnie. Metro 2034. Dobra. Jak to na mapie wygląda? No tak czy inaczej chcę wrócić do bazy, dorobić więcej amunicji i pojechać na znak zapytania i tą manierkę dostarczyć. Dobra. Ja tu nie będę robił cięcia, po prostu sobie pojedziemy. W tym wątpię, żeby było to, co bym chciał. Czy to jest jakiś obóz, czy nie? No to trochę mnie martwi. No, miejscówka fajna.
Why master not make me warrior? I won't kill enemy, want glory. Waste time work.
Okej, tam ktoś jest. Podejdźmy może tak.
Why you, Mirza? I know not you at all. You come check on us, yes? From Baron come from tower, yes? Forgive Mirza, I stupid slave, no nothing, nothing at all, nothing. Master up there, yes. Master know all, yes.
Why master not make me warrior? I won't kill enemy, want glory.
No jestem Merza.
Waste time work here?
Ale chętnie zobaczę, co tu się wyprawia. Może was uwolnię.
Oh, Alukudai, the holy flame. You are great. You control universe.
O, Pięknie.
You give all life. You make Master great, almost as yourself.
I have to work good to show Master I'm good slave.
Give Master strength to protect your slave from enemy.
Tu są niewolnicy, ale nie mam żadnego questa z nimi związanego.
Give your slave strength to work good.
Like this at all.
Notatka, dzień pierwszego oficera. Zaraz przed odpłynięciem powiedział mi, uważaj na kontener 406, to specjalna dostawa dla sam wiesz kogo. Odpowiadasz za niego głową. Głową? I co ja mam teraz kurwa zrobić? Całą noc nie miałem łączności, pogoda też się zestrała. Północny wiatr hulał tak mocno, że prawie narobiłem gacie. Nigdy w życiu nie widziałem takich fal. Tak kołysało, że niektóre kontenery, w tym 406, wypadły za burtę. Zabierałem ze sobą dwóch członków załogi i to niby moja wina. Co miałem zatrzymać ich gołymi rękami? Spisałem współrzędne, tyle mogłem zrobić. Jeśli takim zależy na ładunku, to niech go sobie wyłowią.
Give us all warmth to live through cold, long night.
Coś czuję, że to chyba jestem za szybko. Chcąc eksplorować grę.
Why you are? What here do? Who let? Master no expect you. Go away.
Pan na mnie czekać, a może nie czekać. Tego waszego pana to ja wiesz.
No go there. Old lady, you can't. Holy flame will punish. You no listen. Do how you want. Master will teach you. He will, yes.
Nie do nauczki, bo ja mu dam nauczkę. Tylko każdy kącik chcę sprawdzić, czy coś tu znajdziemy. Dobra, tu nic więcej nie ma. Latarkę wyłączmy.
You damn bitch! I did do nothing, and all I spare my holy flame!
Work all day when other slaves get warrior
Oj.
Fucking bitch!
to fight the holy flame.
Master, stop me!
Wow! I only left for a minute. What's the matter? Did the slave steal or what?
Nah, Delon just got properly drunk, and when he's like
Trzech jest.
You motherfucker!
that, he gets that way, unpredictable.
Please stop, Master!
Last week, he beat a slave to death.
Nie przepadam robić misji na cicho.
Wish enemy come here. I kill that enemy, make master notice.
Ale jak są, to zrobimy.
Kill all enemies holy flame.
What, haven't we arranged this Place neatly. I could stay here for fucking ever. This place totally fucking rocks.
Najpierw tego.
It's a shame we have to leave soon. And the slaves are already started on the bottom.
Okej.
Is there anyone watching them now?
Jednego chyba się nie da na cicho.
The not.
A dostaliśmy dobry chyba uczynek. Ten nasz już wykrył. Nawet nie sądziłem, że to można być dobry uczynek w tym miejscu. Bo to nie było chyba na czarno, nie? Amunicję zabieram. To rozbrajamy. Notatka, list przywódcy. Niniejszym ja, Arsen Mustafin, oświadczam tobie, zawszonej gnidzie nazywającej się siebie baronem, że jestem przywódcą mojego ludu, a nie jakimś zdrajcą mianowanym przez ciebie. W imieniu ludu Wolnego Kanionu oświadczam, że nie będziemy się dłużej ciebie bać ani słuchać twoich oprychów. Dość tego. Nie będziemy traktowani jak bydło. Będziemy patrzeć, jak robicie z naszych kobiet i mężczyzn niewolników. Koniec niesprawiedliwości. Chwycimy za broń, przygonimy twoje psy i zabijamy was co do jednego. Teraz to ty będziesz bać się nas, ponieważ nas jest wolność. Jeśli będzie trzeba, to za tą wolność zginiemy. Nie potrzebujemy twojego świętego płomienia. Nigdy nie napadaliśmy na twój dom. Więc ty wynoś się z naszego. Arsen Mustafin. Prezydent wszystkich wolnych mieszkańców Wolnego Kanionu. Dobra, zostaje nam drabina na górę. A, to jest po drugiej stronie już. Okej. Tu jest to. Ups, nie można z takiej wysokości skoczyć. Co, nic nie mówisz? To nic nie mówisz. Cały czas mam wrażenie, że tutaj jestem za szybko.
I have to work good to show Master I
Such good cable. Can't hack at all.
Okej, tu się też nic nie dzieje. Oni nas chyba traktują jako myrzę.
Listen up, everyone. The Baron is about to speak. Listen up, everyone. The Baron is speaking.
All right, I have a few words on the canyon near the spring where the stray tribals attacked our boys. Ivan, is my word nothing more than an asswipe to you? It was good that the slaves used to multiply there without us lifting a finger. But you should have harvested before they went rabid. And what do we have now? Tribals attacking the gods of fire! But that means extermination! My word.
As you were, everyone, the Baron has spoken.
No i nie dojechałem do naszego pociągu. Kurde, nie maskę.
Artyom, here! Come on! Come on, inside!
Artyom, I have Damir on the line here, so take a seat. I'll be with you soon.
What a storm! Made of sand, no less! Ah, damn the sand to
Najpierw manierkę bym dał.
Who is it, Mom?
Repeat.
It's Uncle Artyom. Go back to sleep, darling.
Uncle Artyom? <sighs> I wanted to ask him.
Come, take a seat, Artyom. You must be tired.
Shh, don't get up yet. Uncle Artyom has to talk to the Colonel first.
<sighs> Okay, Mom.
No, chciałem ci manierkę dać.
Hi, Artyom.
Got it.
See how anxious Nastya was for your return? I told her you went to get the maps so that we'd know where to go next. Did you find them? Great. Sit near the Colonel and tell us more. We've all been anxious, really.
No nie da mi manierki teraz.
Got it. All right. Miller, over and out. You got them? Great job, Artyom. Great news! Artyom got the maps.
Well done, Artyom.
Great.
That is such a relief.
Idiot, get started with these. I'll join you later.
Here, have a sip.
There's a lot of data. The sooner we analyze it, the better. We have the maps.
Yes, dear, we can.
Now we have to find a way out of this place. And that's the hard part.
We need water for the Aurora and the crew, as you can see. Stepan, Duke, and Alyosha are done with dehydration already. We also need fuel. The local bandits have it all. I had already contacted their so-called Baron, but his terms proved to be unacceptable. Gil told us where they get the water, but naturally, the well is guarded. Damir reconned the place and says we could infiltrate it stealthily. So, Artyom, when you're ready, go rendezvous with Damir. Your goal is to bring water to the Aurora. Failure is not an option. Good luck, Artyom. We are all counting on you. Krest, how's the weather?
The storm seems to be over. I'll go back to the post.
Perfect.
Dobra.
Grandpa Yermak, don't you have any water left at all? Uncle Artyom, is this for me? Wow, thank you! Look, Grandpa Yermak, I have my own canteen now.
Well, now we'll have to ask for some water. Then you'll have your own untouchable reserve.
Wow, thank you! Mom, Uncle Artyom just gave me a canteen.
What can I say? We clearly didn't come here in vain.
Got it all figured out?
Artyom, thanks for coming by to see the guys. I'm totally powerless here and it hurts. Stepan could never handle hot weather, but here without water, he never even said a word until he collapsed. Alyosha and Duke are down too. They just need some water and I can't help them at all. Sure, everybody has it tough now, but just looking at them is painful. Try to think of something, will you, Artyom? Please.
Artyom, while you were out, I finished making one more thing for the tea hour. The workbench is at your service. Don't forget to clean your guns regularly, with all this sand around. <sighs> I'm feeling kinda under the weather. Not my best day ever. And I'm not doing that poorly, all things considered. I think we can last another couple of days like this. Maybe. We need water. We really do. <sighs> That's about it.
Pracujemy nad tym, pracujemy.
Hello, Artyom. Any news about the water? As you can see, I've been trying to condense some, but with no coolant, I got less than a liter out of it. I wish it would rain. But that's highly unlikely here.
Dobra.
Sure seems so. The radiation levels are plotted in color.
Zobaczmy, nie mam apteczek. Robimy 4. Tutaj trochę tego też. Amunicja. O! O, ładnie się jej nazbierało. To ja tak do 10 minut wolę dobić. Jeszcze broń musimy wyczyścić. Bulldog, co to jest? Jeżeli od nowa złożymy broń. Ale ciekawe, powiem wam, że wygląda. To jest tłumnik, co zamontowałem. Okej. Dobra, dwa razy musimy kliknąć. Czerwony laser i laser podczerwieni. Nie chcę żadnego lasera. Co ty tu nam dałeś? Automatyczny system pneumatyczny. O, automacik nam zrobił. Powiększony magazynek. Coś jeszcze? Nic więcej. Maskę naprawić. Latarka o zwiększonej mocy. Pytanie, czy chcę mieć dłużej, czy chcę mocniejszą. Szkoda, że jej się nie da z tym połączyć, bo było fajne. Ale najzwyczajniej w świecie chyba się tego nie da zrobić w tym. Co jest trochę głupie. Czujnik ruchu. Chyba nie chcę czujnika ruchu. Wolę kompasik.
No, karabin, mocniejsza amunicja i w ogóle. Ale dalsze przygody to sobie zrobimy w kolejnym odcinku. A tymczasem grał z wami Dyku. Zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, zostawcie lajka, komentarz i do następnego odcinka. Hej, hej!